GrapplerINFO, jesteśmy na trzecich Mistrzostwach Polski Submission Only, EBI Rules w Radomiu. Moim serdecznym gościem jest Łukasz Bilski. Cześć.
Cześć, Luke, to ty jesteś moim serdecznym gościem.
Serdecznie się gościmy wzajemnie zatem.
Dokładnie.
Łukaszu, trzecia edycja imprezy, tak naprawdę po kilkuletniej przerwie.
Trzy, prawie trzyletniej przerwy.
Tak, prawie trzyletniej przerwie Mistrzostwa Polski wróciły do Radomia. Może zacznijmy od tego, co tak naprawdę wywołało tak aż długą przerwę w nieobecności tej imprezy w kalendarzu.
Przede wszystkim pandemia, ale później była taka możliwość, żeby jednak zorganizować i tak niektórzy już zaczęli organizować te zawody. No szczerze mówiąc, wiedziałem, ile to jest roboty, bałem się, że w ostatnim momencie coś nie odpali tak, jak powinno, okej. Więc no, zdecydowałem, że jednak odpuścimy. Ale kiedy widzę teraz, kiedy po pandemii, jak ludzie zaczęli startować, jaki jest duży, że tak powiem, entuzjazm, no powiem w ten sposób, no główny powód organizacji, czyli takie walki na zasadach EBI, które nie pozostawiają wątpliwości i też ze względu trochę na czasami marne sędziowanie, no to tak znikł, bo to sędziowanie się na pewno bardzo poprawiło, to widać na imprezach, że fajnie tutaj składy sędziowskie to ogarniają naprawdę coraz lepiej. Ale myślę, że fun jest wystartować na takiej imprezie. Wielu ludzi się ze mną zgadza, przyjechało, startują, biją się, więc będziemy z tym cisnęli. Mam nadzieję, że jeszcze z większą skutecznością.
Tak się zastanawiałem, czy powrót tego turnieju do kalendarza startowego nie był też troszkę wywołany tym, że sam oryginalny turniej EBI wrócił ostatnio po tak długiej przerwie.
Tak.
Oczywiście tak symbolicznie, ale też EBI przez jakiś czas miało przerwę.
Tak.
Miałem wrażenie, że nawet był w pewien sposób trochę przesyt formułą Submission Only, trochę historia zatoczyła koło bardziej do tradycyjnych form, a teraz mam wrażenie, że wszystko znowu wraca na ten tor.
Tak.
Co ty myślisz?
No myślę, że, znaczy akurat nie to mnie zainspirowało, ale no po prostu chcieliśmy zrobić jakiś fajny, taki oryginalny turniej. Wiesz, ja mam zawsze takie pomysły, nie? Po prostu wydaje mi się, no że tak, że Eddie troszeczkę zamordował tą formułę, tam wprowadzając jakieś combat, jiu-jitsu i właśnie wprowadziliśmy na tym, no niezbyt jeszcze chciałbym, żeby to było bardziej kompetentnie wprowadzone i bardziej rygorystycznie, czyli po prostu zasadę, że jeżeli ktoś dostaje trzy pasywności w czasie walki, to już nie dochodzi do dogrywki, tylko przegrywa tymi pasywnościami właśnie, okay? Żeby dodatkowo zmobilizować zawodników do bardziej do widowiskowych walk, okay? Ale no tak wydaje mi się, że sędziowie nie byli jeszcze troszeczkę pewni, nie mają doświadczenia z tymi zasadami. No nie mieliśmy tutaj tych takich najlepszych, najbardziej doświadczonych sędziów, tylko no fajne takie purpurowe paski, no parę brązowych, które to sędziują tak bardziej, no nie sędziują aż tak często jak ten taki top sędziowski w Polsce, prawda? Pozdrawiamy Gonzalesa. I No i ze względu na to tak no, nie cisnęliśmy bardzo z tymi pasywnościami, ale na kolejnej edycji będziemy cisnąć z pasywnościami, czyli jak ktoś tam zamula, czai się gdzieś, czy nawet tej zamkniętej tam sobie przysypia, ok? Gardzie to będzie miał bum, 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 ok? Motywacja ekstra, żeby jednak tą walkę ruszyć i żeby ją zakończyć przed czasem, albo przynajmniej dowieść ją do dogrywki w sposób taki widowiskowy.
Okej, powiedz, jakie największe trudności napotkaliście przy organizacji eventu, w trakcie organizacji? <laughs> Może pokrótce.
A praktycznie cała moja ekipa sędziowsko-stolikowa jest też ekipą startującą, więc tak jak teraz słyszysz właśnie, już idę.
Myślę, że to są rzeczy...
Dobrze, <laughs> zaraz idę, da radę. Więc tak jak widzisz właśnie, <laughs> organizator jest też trenerem, no i no nie spowodowało to jakichś wielkich perturbacji, ale stawiam poprzeczkę troszeczkę wyżej i chciałbym, żeby następnym razem no nie było takich sytuacji, że muszę po prostu przez cały czas tutaj domykać po prostu jakieś dziury przy stolikach, na matach i tak dalej. No nie są to duże sytuacje, myślę, że w większości nawet to umknęło. Umknęło to uwadze większości uczestników, ale mojej uwadze nie umknęło. Okay? Więc stawiamy poprzeczkę wyżej i spróbujemy to zrobić jeszcze lepiej w przyszłym roku.
Łukaszu, jesteś znany z tego, że pod swoimi skrzydłami masz bardzo dużo młodych zawodników, wychowałeś bardzo, bardzo zdolnych grapplerów, którzy trenują u ciebie od dzieciaka, teraz już są starsi. I chciałbym się odnieść do imprez, zwłaszcza do Mistrzostw Polski ADCC, których ostatnio miałeś okazję obserwować. Powiedz, jak oceniasz generalnie teraz poziom właśnie takiego typowego submission grapplingu w Polsce? Pytałem ostatnio też o to Zybiego Tyszki i myślę, że ta impreza też wyznaczyła pewien standard i pokazała, na jakim etapie jesteśmy.
Wiesz, to co robią młodzi ludzie, to wiesz, no jasne, ja jestem bardzo dumny tutaj z moich dzieciaków, szczególnie z ich umiejętności. Okay? Chciałbym bardziej pracować wziąć przykład z trenera Bagińskiego i pracować również nad ich etyką pracy i osobowością, okay? Muszę się wiele nauczyć od trenera Bagińskiego. Natomiast jeśli chodzi o umiejętności, tak, rzeczywiście są fajne, ale poprzeczkę, którą stawiają teraz młodzi ludzie, okay, to możemy patrzeć na Polskę i jest bardzo wysoka, bo jeżeli patrzymy na Mistrzostwa Polski, no to po prostu ja byłem w szoku, jaki był tam niesamowity poziom, w tym właśnie młodych zawodników kategorii zaawansowanych czy pro, co oni tam wyprawiali, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. No ale no nie dalej niż wczoraj się odbył turniej One FC, gdzie Tonon walczył z Tajem, a Shinya Aoki walczył z Cade'em Ruotolo, to są 19-letni zawodnicy. To co robi mi Majka Galvao, no to po prostu to jest jakiś kosmos, więc no powiedzmy, wiadomo, fajnie jest się cieszyć, że jesteśmy coraz lepsi, że dużo jest tych młodych zawodników, bardzo zdolnych, ale uważam, że przez cały czas, tak jak Mateusz Szczeciński patrzy na to i on celuje no po prostu wyżej w Europę, celuje w świat, okej, i myślę, że tutaj dzieciaki polskie tak samo stać na to, żeby właśnie tam lądować, kurczę, walczyć. No wiadomo, no nie dzisiaj, nie jutro, ale w jakimś Czasookresie, kiedy ja jeszcze cały czas będę na macie, żeby ci najlepsi walczyli z najlepszymi na świecie.
Plany na przyszłość, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski Submission Only.
Kolejne mistrzostwa Submission Only. Są ludzie, którzy mnie od tego odwodzą, ale inni mnie przywodzą, żeby zrobić edycję również w kimonach. Także zobaczymy, jak będzie z edycją w kimonach. Edycja kolejna bez kimon będzie na pewno. Co Allah da, Budda.
Życzymy powodzenia, trenerze. Dziękujemy za super turniej. Powodzonka.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam.
Mam nadzieję, że się podobało.